Bardzo proszę, formułujemy szyk z warty i płyniemy do tamtego brzega. Maślana, a ty dokąd?
Na fiordy! Zostanę wikingiem!
Co ty pleciesz? To jest Zalew Szczeciński. Nie ma tu żadnego fiorda, mandziole. Wracaj mi tu zaraz.
Nie ma mowy! Odyn jest ze mną!
Ja też chcę zostać wikingiem.
I ja! Płyniemy, Gabi!
Panie Pycki, gonimy ich!
Pani dyrektor, ja, ja nie, nie dam rady, no.
Nie mękul pan, tylko pedaluj! Mam tylko jedne nogi!
Ale kiedy mnie, panie, mgli.
Szybciej, szybciej! Wiosłujcie, bo nas dogonią! Thor jest z nami!
Jaki tor Maślana? Przecież nie jedziemy pociągiem.
Syn Odyna, Rolasie! Naszego Boga!
Pana Boga?
Nie, idioto! Pana kota! O, to znak! Thor wali swym młotem i stąd burza! Szybciej! Wiosłujcie!
Konieczko, o czym on gada? Ja się boję, że będę miał grzech.
Szybciej, panie Pycki, bo burza idzie! Pedałuj pan, gamoniu, pedaluj!
Pedałuję, pani dyrektor, pedałuję z całego serca.
Jak ich dopadnę, to im szkolny cyrkiel na dupskach połamie!
Na sto fur beczek końskiego łajna! Do abordaża!
Co? Kyrie eleison!
Giń, maszkaro!
Panie Pycki, ratuj!
Panie, panie dyrektor!